Cześć i witam was w kolejnym dziennym sprzątanku w grze A Little to the Left. Widzę, że mamy informację, że nie grałam przez jeden dzień, natomiast grałam. Nie wiem dlaczego, dlaczego jest ta informacja, bo wczoraj nagrywałam odcinek. Chyba że kompletnie, a może nie nagrywałam. W sumie tak mogło być jednak. <laughs> Dobra, winię grę bez powodu. O, mamy znowu znaczki. Bardzo dobrze. Mhm. Jeden mamy. Drugi potrzebuje kluczy. Okej. Mhm. Dwa zrobione. Ptaszek. Trzy zrobione. Dobra, przesuńmy je sobie tutaj. I mamy biedronki i inne. Tu i tu. I szybko poszło dzisiaj, więc no standardowo właściwie. Ja wam dziękuję za uwagę. Uratowaliśmy serię. Tak, już chciałam być zła na grę, a w sumie przypomniałam sobie, że ten reset jest kurczę o północy. To jest trochę średnie według mnie, ale no ma też sens jak najbardziej, więc tutaj nie ma winy gry. No cóż, tak jak mówiłam, no ja wam dziękuję za uwagę i do następnego. Cześć!